Dzisiaj poruszyliśmy temat O jak odpowiedzialność. Kate, seria szybkich pytań. Dokończ zdanie. Bez odpowiedzialności nie ma.
Kołaczy. <laughs> A tak naprawdę bez odpowiedzialności. Bez odpowiedzialności nie ma szacunku do drugiej osoby. A właściwie <laughs> nie, odwrotnie. To właściwie bez szacunku i transparencji nie ma odpowiedzialności. O, tak bym powiedziała.
Dwa skuteczne narzędzia do nauki bycia odpowiedzialnym.
Zdanie sobie sprawy z tego, że po drugiej stronie istnieje też człowiek, który też ma całą historię, który też ma swoje dni, który też ma swoje problemy, który też ma swoje wyzwania, który też ma swoje lepsze i gorsze chwile. To jest pierwsze, że ten człowiek jest podobny do nas. A drugie? No nie mogę nie powiedzieć proces odpowiedzialności Christophera Avery, bo to jest super narzędzie.
Dzięki odpowiedzialności mogę.
Czuć się jak człowiek? <laughs> Czuć, że zrobiłam wszystko, co w mojej mocy. Czuć, że jestem kimś spełnionym. Takie rzeczy.
Będąc odpowiedzialną nie mogę.
Nie ma takich rzeczy, których nie mogę. Nie mogę robić tego, czego uważam za niesłuszne. O, ale to jest trochę masło maślane. Będąc odpowiedzialnym, mogę robić wszystko, co mi się wmieści w głowie.
Pięknie, dziękuję.